Przechodzimy do openingu. Będziemy ten opening robić po kolei. E, trochę mam stresa, kibicujcie. Dropy, dropy muszą być, dropy muszą być, dropy muszą być. Najważniejsze jest dzisiaj to. Najważniejsze jest dzisiaj to. I robimy tak. Robimy tak. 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 I te dwie na końcu. Czy będzie moneta, wróżba z monety? Zobaczymy. Lecę, lecę. Niech każdy kliknie łapkę w górę na YouTubeku. To ważne, ważne. Dajcie łapkę batonowi na zachętę. Zobaczymy. Zobaczymy, co odda z, yy, z maszynki. Są to karty z maszyny. Zobaczymy chińskie boosterki, jak oddają, nie? Na pierwszy rzut oka weźmiemy sobie to. Pod lupkę. Co tu mamy? Okej. Czekajcie, zmienię sobie rękę. Okej, okej. Nie mamy tej karty, więc fajnie. No i zabulczyło. Ból, ból, ból. Ból, ból, ból. Tu mamy podwójnego paka. Muszę z drugiej strony, czekajcie. O. Są dalej. Okej. Jakiś godpak, co? By się przydał. I niestety. Bulk, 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 bulk. O, jaka ładna grafika, proszę bardzo. Okej. O, tego nie mamy. Tym się jaram. I niestety, zabulczone jak trzeba. Ale ładna grafika przynajmniej do kolekcji będzie. Lecimy dalej. Na razie bulczy, bulczy, co? Bulcze żądze. Może dobrze, będzie do sortowania. No proszę.
I tyle. Ale bulk leci. Jezus Maria. No. Oddaj coś w końcu. <laughs> Ale bulczy. Bulczy mi w brzuchu. Lecimy dalej. O. Też bardzo ładna grafika. No i niestety.
Niekończące się spotkanie.
Bulk jak się masz.
Obszerna. Dobra, uspokój się.
Card Station. Daj coś dobrego.
Po prostu wybierz składankę. Pisz relaksująca składanka do pracy lub energetyzująca składanka do pracy.
Zero, zero full artów, zero niczego w ogóle. Coś, coś się zepsuło, nie?
W Spotify mamy propozycje na każdy moment. Słuchaj składanek, które wpasują się w twój nastrój i chwilę.
Coś się zepsuło.
Wypróbuj teraz.
O, coś tam się świeci, zauważyłem. Ale to jakiś eksik pewnie.
Wszyscy byliście nakręceni na spotkanie, a teraz siedzicie w niezręcznej ciszy.
Okej.
Czas rozkręcić imprezę.
Okej.
W Spotify Premium możesz zorganizować sesję jam i puścić hity, które wszyscy kochają.
O Jezu, nawet eksa nie ma. Ale słabizna.
Każdy może się dołączyć, ale to ty kontrolujesz wybór utworów.
Jedno holo, z tych wszystkich paczek jedno holo, nie?
Poprowadź sesję jam w Spotify Premium.
Dobra, zespół R.
Wypróbuj teraz.
Też jakieś holo. O, tą kartę dzisiaj wyciągnęliśmy. Mimikyu. O, i tą kartę też dzisiaj wyciągnęliśmy. Ale nie fart. No dobra. Chwila prawdy. Dawaj, Czarek. Ty, no zero, kurde, ilustracji w ogóle, nic, nie? Daj coś dobrego, proszę cię. Proszę cię, daj coś.
O! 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 Czarek wjechał. Pokeball i Czarek. Na otarcie łez ten Czarek X. Pierwszy mój Charizard, ale oddało. Chociaż w takim stopniu oddało. Koszuleczki. Wiadomo, że mogło oddać lepiej, ale Czarek w, w Eksie i w Pokeballu nasz kochany kolega. Może być, mogło być lepiej, ale no... Mój pierwszy Charizard, mój pierwszy Charizard. Mój pierwszy Charizard. I tego Pokebolka też w top loaderka sobie damy. No i tyle. Zabulczyło jak się masz, nie? Niestety. Bulk tutaj niesamowity wyszedł, nie? I opening z Card Machina się normalnie nie opłacał. W najdroższej paczce coś wypadło. Póki co, no nic, zrobimy jeszcze kiedyś jedną rundkę do maszynki, zobaczymy, czy odda. Spodziewałem się czegoś lepszego, zwłaszcza że są to azjatyckie boostery, no ale no cóż, trudno. Tak to się przedstawia. Zachęcam was wszystkich do zostawienia subskrypcji, dajcie łapkę pod, pod filmem, dajcie łapkę na transmisji na, na żywo. No niestety zabulczyło, zabulczyło, no, no trudno, że zabulczyło. Tak czasami też bywa. Nie poddajemy się, będziemy lecieć dalej. E, dziękuję wam serdecznie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić na YouTubie e, suba, łapkę w górę e, i jakiś komentarz też mi się miło zrobi. Dziękuję wam serdecznie. To na dzisiaj tyle.